Moim i Państwa gościem jest Marcin Mende, pilot, przewodnik, animator. Witam Cię, Marcinie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam. Serdecznie wszystkich pozdrawiam.
Kiedy i jak narodził się pomysł, żeby zostać pilotem wycieczek?
No to ja już o tym myślałem w szkole średniej, kiedy wybierałem przedmiot na maturę. Dodatkowy przedmiot i wybrałem sobie geografię właśnie. Nie matematykę, tylko geografię, pisemnie i ustnie. I to było też po <clears throat> moich pierwszych wyjazdach zagranicznych. Stwierdziłem, że to praca dla mnie i mogę się do tego nadawać. No i tak już 15 lat to trwa. <laughs>
A gdzie był Twój pierwszy wyjazd?
A pierwszy wyjazd to był do Kłodzka, pamiętam, że się wtedy stresowałem mocno i no i tak z sentymentem o tym myślę. Krajowy, a zagraniczny? No to chyba tak zwane wahadła to były w roku 2010. Czyli jedzie się z grupą, zawozi się grupę do Bułgarii, do Grecji, Chorwacji czy innego kraju. Tam przerwa z kierowcami i zwozi się wcześniejszy turnus. To jest taka, no myślę, dobra szkoła dla młodych pilotów, żeby poznać trasy, specyfikę ogólnie tego zawodu, kontakt z ludźmi, z kierowcami, współpraca też bardzo ważna. I no, a z takich poważniejszych wycieczek, no to <clears throat> jak mieszkałem w Londynie, to miałem okazję też pomóc znajomemu, który nie mógł jechać i tak dosłownie kilka dni wcześniej ja tą wycieczkę poprowadziłem. Kilka dni wcześniej się dowiedziałem o niej i no to też takie było dość pamiętne, ale wszystko się dobrze skończyło, także było dobrze, ale no pamięta się te pierwsze wyjazdy. No a potem to już poszło ponad 100 wycieczek.
A dlaczego mówisz, że było pamiętne i wszystko dobrze się skończyło? To coś, jakiś niewypał był?
No bo te pierwsze wyjazdy to się pamięta. One były stresujące dosyć i nic nie było takiego, że coś tam, jakaś była awaryjna sytuacja, <clears throat> ale bywają sytuacje różne awaryjne, stresowe. Ktoś zachoruje, ktoś zasłabnie, komuś ukradną dokumenty czy telefon.
I no, bywa różnie, tak? Także trzeba mieć to na uwadze zawsze. A potem już poszło tak, jak tu chciałem powiedzieć, ponad 100 wycieczek zagranicznych, 200 ponadkrajowych przez 15 lat do pandemii, bo w pandemii się trochę miałem sporo czasu i sobie policzyłem, także trochę tego było. <laughs>
A jaki jest twój ulubiony kierunek i dlaczego?
Ulubiony? No ja bardzo lubię tutaj ostatnio właśnie tu co na zdjęciu widzimy Jurę Krakowsko-Częstochowską, koło której mieszkam bardzo blisko, w Dąbrowie Górniczej, a żona pochodzi z Zawiercia i tam też często przebywamy. No i właśnie w czasie wspomnianej pandemii zrobiłem kurs w PTTK Zawiercie na przewodnika po Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, no i z wycieczkami i prywatnie też często tutaj eksploruję również mniej znane szlaki i trasy. A tak to, no a z zagranicznych to Wielka Brytania. Miałem kilkadziesiąt już razy okazję prowadzić wycieczki po Londynie. I też Węgry. Węgry bardzo lubię, Budapeszt, tam kiedyś często mnie wysyłano i też lubię tam zawsze jeździć.
Znasz kilka języków obcych. Na pewno jest to pomocne w pracy pilota.
No na pewno tak, no głównie angielski wszędzie się przydaje, choć raz właśnie na Węgrzech kiedyś niemiecki mi się bardzo przydał, bo nic nie umieli w żadnym języku mówić oprócz niemieckiego, no i oprócz węgierskiego, a węgierski jest słynie z tego, że jest dosyć kosmicznym językiem, takim trudnym, z rodziny języków ugrofińskich i mało kto go umie, choć są też tacy, że umieją. A na Węgrzech przez to jest może łatwiej, że właśnie wiele osób zna angielski dobrze, szczególnie młodzi, to prawie wszyscy, no bo mają tą świadomość, że ich rodowity język jest bardzo trudny i żeby się gdziekolwiek z kimkolwiek dogadać, no to muszą znać angielski, a znają też często i inne języki jak niemiecki, zależy w jakim regionie jeszcze dokładnie. Chorwackiego się trochę uczyłem, uczę dalej, wbrew pozorom, no nie jest to taka bardzo podobny język do polskiego, ale też lubię Bałkany, właśnie bardzo Bałkany, latem. No i chciałem się jeszcze trochę pouczyć kiedyś, będę miał więcej czasu, w zimie może, chorwackiego języka. <clears throat>
Jak widziałam na twoim profilu facebookowym, organizujesz też wycieczki szkolne. Możesz powiedzieć, jak takie wycieczki wyglądają?
No, wycieczki szkolne. Ja też jestem nauczycielem, to nigdy o tym nie myślałem, że będę w szkole pracował.
Możesz powiedzieć, jakiego przedmiotu uczysz?
Geografii. Ja jestem geografem.
To przydaje się w pracy pilota.
Tak. Można dużo, dużo opowiedzieć takich rzeczy, które no, jest ta świadomość, czego uczą się w szkole i jakby interdyscyplinarnie też podejść do tematu. I no, szkolne wycieczki, tak, no to odpowiedzialność za uczniów, współpraca z nauczycielami i jakby właśnie przez pandemię poszedłem do szkoły, bo nie było pracy w turystyce i wiem, jak to wygląda od środka, także pozdrawiam wszystkich nauczycieli i myślałem, że ta praca jest łatwiejsza, a wcale nie jest taka łatwa. Trudna jest wręcz. No.
A jak łączysz pracę nauczyciela z pracą przewodnika?
Ja teraz tylko 3 dni w tygodniu miałem w tym roku szkolnym obecnym w szkole. Także 2 dni sobie jeździłem, do tego weekendy, długie weekendy, majówka, Boże Ciało, wakacje i no dzieciątko mi się też urodziło w tym roku, 1 stycznia.
To gratuluję.
Ola, tak. I no troszkę tutaj musiałem w domu więcej posiedzieć, ale tu właśnie zastanawiam się, co tu dalej począć. Na pewno tam 2 dni w szkole chciałbym mieć, a resztę sobie pracować w turystyce. No zobaczymy, jak to się jeszcze wszystko poukłada. Także.
Czy wolisz wycieczki z osobami dorosłymi, czy z dziećmi i młodzieżą?
No różne są grupy, zależy jakie są grupy. Najtrudniejsze, może zacznę od najtrudniejszych, to są grupy ludzi, którzy się nie znają. Tak teraz miałem właśnie na majówkę w Londynie i dorośli, tak? Wszyscy zapłacili, wszyscy wymagają i nie ma tam jak gdyby jednego szefa, jak są na przykład wycieczki z zakładów pracy różnych. To tam jest jakiś lider grupy, szef, no i oni generalnie z nim się <clears throat> różne kwestie dogaduje i decyduje. I to jest łatwiej. Z dziećmi z kolei, no to czy z młodzieżą też się fajnie jeździ, bo no, z nauczycielem się ustala szczegóły i działa się tak, jak ma być.
Z małymi dziećmi jest trochę trudniej. <laughs> Ostatnio byłem z przedszkolakami właśnie na wycieczce dwudniowej. Pierwszy raz, choć tyle lat pracuję. I no ciężko było, ale daliśmy radę.
Gdzie byłeś?
No właśnie tu na Jurze. Byliśmy w Ojcowskim Parku Narodowym, w Ogrodzieńcu, w Żarkach, w Podlesicach, na Pustyni Błędowskiej. I no dzieciaczki małe, no to są mocno absorbujące. Najmniej problemowi są z liceum chyba jeszcze, szczególnie z dobrych szkół, no to już w ogóle się słuchają.
Jesteś też animatorem. Możesz powiedzieć, czym zajmuje się animator?
Animator, no to animator czasu wolnego ogólnie organizuje zajęcia w czasie wolnym. Czasami turyści, wycieczki są takie, że są mniej napięte, jest czas na integrację, na imprezę. Ja zajmuję się też tutaj oprawą muzyczną na imprezach jako DJ, animator, jak uczymy się różnych tańców też, różne gry, zabawy, integrację, to też myślę jest ważnym aspektem wycieczek, szczególnie jakichś firm, tak, tak zwanych incentywów, gdzie pracownicy jadą się integrować, żeby potem no, lepiej pracowali ze sobą, lepiej się dogadywali. <clears throat> No i dla dzieci też robimy różne, różne zabawy. No długo by tu mówić, tak, ale też jeszcze pracuję jako kierownik. Jadę teraz z uczniami swoimi na kolonię letnią nad morze, no to tam głównie trzeba umieć i zagospodarować czas dzieciom, żeby się nie nudziły, żeby było fajnie.
Dyskotekę zrobić.
Tak, dyskotekę i cały dzień zagospodarować, tak, nie tylko plaża czy tam jakiś spacer, ale też inne różne zajęcia. No, ale dajemy radę jakoś.
A jak widziałam na Facebooku, byłeś ty świętym Mikołajem. Możesz powiedzieć coś o tym więcej?
No tak, też tak. Działam różne. No wiadomo, w szkole dużo się nie zarabia, to trzeba kombinować. I ja jestem chłopak pracujący, żadnej pracy się nie boję i nawet jako święty Mikołaj też dam radę.
To w Wigilię masz dużo pracy.
No tak. Tam do pewnej godziny, a potem już do domu.
A możesz powiedzieć, jakie ci przygody spotkały podczas wycieczek? Te dobre i te złe.
Oj, przygód to było masa różnych.
No najbardziej zawsze myśli się, żeby wszyscy zdrowi byli. Czasami są grupy z seniorami, z emerytami i no różnie to jest. To też tam takie, pamiętam przypadki, szpitale, kontuzje, zasłabnięcia. To się pamięta. Później jak przychodzą ludzie i dziękują, że było fajnie, że im się podobało, albo skomentują gdzieś tam w internecie na stronie biura podróży, że z tym panem to było fajnie i dużo się dowiedzieli, dużo zwiedzili, dobra organizacja i no i to cieszy później, tak, że jednak się tam człowiek starał i ktoś to tam docenił.
A byłeś też na Bałkanach. Możesz powiedzieć, co tam zwiedzaliście?
No, Bałkany ogólnie są ładne. Całe. No, Chorwacja ogólnie, no Czarnogóra, Albania, wszystkie kraje, ładne plaże, góry, kultura, przyroda. No długo by mówić, długo by mówić, no. Piękne, pięknie, pięknie jest. <laughs> Najbardziej lubię chyba tą słynną Rivierę Makarską, bo te góry jednak tam pięknie wyglądają. Chodzą do morza, ale i Albania ładna, piaszczyste plaże, Czarnogóra, Boka Kotorska, też chyba jedno z ładniejszych miejsc, jakie widziałem. Także polecam. Choć no, odkąd wprowadzi euro, no to już drogo podobno, choć nie byłem właśnie parę lat, muszę się wybrać. Nie było czasu jakoś, inne kierunki były.
A poza Europą gdzieś byłeś?
No, specjalnie nie mogę się zbytnio pochwalić, no w Turcji tylko ciułałem tu z żoną na mieszkanie i jakoś tak ciułaliśmy i już wyciułaliśmy, no i mam nadzieję, że na te dalsze eskapady przyjdzie czas. <laughs> Choć no chcieliśmy do Tajlandii lecieć przed Tajlandii, Wietnamu, Laosu, Azji Południowo-Wschodniej przed pandemią, no ale no, pandemia była ale na pewno tam polecimy jeszcze. Jak i do inne kontynenty również.
A możesz powiedzieć, co robiłeś, zanim zostałeś przewodnikiem? Czym się zajmowałeś?
No, studiowałem. <laughs> Ja już na studiach pracowałem w tej branży, także studia i praca, praktyka i praca.
A co byś chciał na koniec dodać?
Co bym chciał dodać? No dziękuję za zaproszenie, to dla mnie nowe doświadczenie, taki wywiad. Także bardzo mi miło. Mam nadzieję, że tutaj nie zanudzałem zbytnio.
Nie.
Nie. <laughs> I cóż, zachęcam wszystkich do aktywności, do niesiedzenia przed komputerami, przed telewizorami. Nie trzeba wcale, tak jak to często mówię moim uczniom, na Malediwy jechać, nie wiadomo gdzie. Można jechać 5 kilometrów od domu i ciekawe miejsca zobaczyć, zwiedzić, tak jak ja właśnie tu naszą Jurę poznałem. Znałem ogólnie, ale w czasie pandemii bardzo dobrze poznałem i tak jak mówię, no nie trzeba mieć dużo pieniędzy, warto ruszyć się i zwiedzać, tak? A nie tak jak no dzisiaj właśnie smartfony, komputery, za dużo tego jest. Dlatego zwiedzajmy, ruszajmy się, spotykajmy się z ludźmi.
A powiedz jeszcze na koniec, co cię urzekło w tej Jurze Częstochowsko-Krakowskiej?
Co mnie urzekło? Ja z racji zawodu często jestem w wielu miejscach takich zatłoczonych, gdzie jest dużo ludzi, dużo turystów. A tutaj można spotkać wiele miejsc takich odludnych, gdzie można iść 2 godziny i spotkać 7 osób szlakiem, czy jechać na rowerze, choć no coraz więcej jest ludzi, także zapraszamy również na te tereny, ale ja mieszkam w takiej dzielnicy peryferyjnej Dąbrowie Górniczej i też tutaj mamy mnóstwo takich miejsc już sąsiadujących z Jurą, że no pustka, pustka i cisza a na Jurze no historia, historia, piękne zamki, szlaki nie są zbyt wymagające, nie trzeba mieć super kondycji, także jak w górach na przykład na rowerze można sobie tutaj naprawdę miło spędzić czas. No i to jedyny taki krajobraz w Polsce, nie ma gdzie indziej innego skał wapiennych, bo góry to właściwie całe południe Polski, a takie skały wapienne, Jura, zamki tylko tutaj. Zapraszam. <laughs>
Dziękuję, Marcin, że chciałeś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Także pozdrawiam serdecznie i dziękuję Bogusia za zaproszenie. Także życzę powodzenia, powodzenia w twojej działalności również.
Proszę.
<laughs>
Dziękuję.